Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku, w którym pokażę Wam, jak zrobiłam w tym roku swój urodzinowy tort. Muszę Wam powiedzieć, że był to pierwszy tort w wersji wegańskiej, jaki udało mi się zrobić w życiu. Ale jak na pierwszy raz, to moim zdaniem wyszło bardzo smacznie. Sama byłam dość zdziwiona, że da się zrobić coś tak dobrego, a zarazem bez użycia składników odzwierzęcych. Jako że codziennie takich wypieków nie robię, to też postanowiłam się z Wami od razu podzielić przepisem na ten właśnie tort. Nasz tort będzie się składał z 4 biszkoptów. Ja każdy będę piekła osobno, ponieważ po prostu nie przepadam za krojeniem biszkoptów, mam z tym odwieczny problem, ale można oczywiście zaryzykować, upiec na przykład dwa grubsze i po prostu je przekroić. Biszkopty będę piekła w formie o średnicy 21 cm. Do wykonania jednego z 4 biszkoptów będą nam potrzebne takie składniki jak mąka pszenna, cukier i tutaj od razu mówię, że użyłam brązowego, ponieważ kiedyś go kupiłam, no i jakoś nie udało mi się do tej pory go zużyć, ale spokojnie biały, zwykły cukier wystarczy, nie ma co przepłacać. Olej, ja użyłam rzepakowego, a także mleko roślinne, w moim przypadku sojowe, soda oczyszczona, no i też aromat waniliowy. Do wykonania kremu będą nam potrzebne dwie puszki mleka kokosowego. Takie mleko trzeba porządnie schłodzić w lodówce. Można je kupić nawet miesiąc albo i dwa przed przygotowywaniem tortu. Mąka kokosowa, cukier puder i jeszcze coś takiego jak fiks do śmietany. Ja mam tutaj akurat 3 opakowania, bo te moje fiksy są bardzo malutkie. Przygotowanie biszkoptu rozpoczynamy od wymieszania składników sypkich, a więc mieszamy w misce mąkę, sodę oraz cukier. Mieszamy wszystko łyżką, mikser jest tutaj zbędny. Dalej dodajemy składniki mokre, a więc olej, mleko i aromat i znowu mieszamy, tyle że teraz już dokładnie do połączenia składników. Gotowe ciasto przelewamy do foremki wyłożonej uprzednio papierem do pieczenia i wstawiamy do piekarnika nagrzanego już do 180 stopni Celsjusza. Pieczemy jakieś 20 minut. I taką procedurę powtarzamy 4 razy, tak żeby uzyskać 4 biszkopty. W międzyczasie zaparzamy sobie kawę z 2 łyżeczek, którą nasączymy później nasze biszkopty. Następnie zabieramy się za przygotowanie kremu. Mleko kokosowe przekładamy, przelewamy do miseczki. Moje, tak jak widać, nie jest zbyt gęste, ale to już moja wina. Zbyt późno po prostu je kupiłam i zbyt mało czasu spędziło w lodówce. Nie zdążyło odpowiednio stężeć. No ale nic, dodajemy do tego cukier puder, nasze fiksy do śmietany i ubijamy przez kilka minut.
Następnie dodajemy również mąkę kokosową i teraz będziemy ją dodawać do tego momentu, aż krem po prostu będzie miał odpowiednią konsystencję, taką, żeby utrzymał się na torcie. No i oczywiście dalej mieszamy mikserem. Biszkopty nasączamy kawą, następnie na każdy z nich nakładamy krem, na to warstwę ciemnego, gorzkiego kakao i przykrywamy kolejnym biszkoptem. I tutaj taka moja mała rada, sugestia. Polecam na chociaż jedną z warstw dodać trochę dżemu, posmarować po prostu biszkopt dżemem albo dodać jakieś owoce. Tort wtedy będzie jeszcze pyszniejszy. Ja akurat <laughs> jestem takim człowiekiem, który zje wszystko co słodkie, ale jeżeli chcecie naprawdę taki idealny tort wegański, to dajcie sobie tutaj na przykład dżem, będzie jeszcze lepiej smakował. Tort smarujemy również z wierzchu, podobnie robimy z jego bokami, no i voilà, gotowe. Można jeszcze tutaj oczywiście w dowolny sposób ozdobić tort. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał, że być może z niego skorzystacie. Starałam się Wam przekazać chyba wszystkie rady, jakie tylko były możliwe. Dajcie koniecznie znać, jak podoba Wam się przepis. A ja już teraz kończę. Pozdrawiam Was serdecznie, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmikach.